Cześć, dzisiaj będziemy robić mini challenge, będziemy chcieli przejść w Overwatchu ten challenge doktora Złomensteina na poziomie trudnym, którego nie mogłem zrobić wcześniej. Tym razem zaprosiłem Kiśla oraz Slayproxa, możecie ich kojarzyć rzeczywiście, do tego, żeby mi pomogli, jak nam wyjdzie, oczywiście zobaczycie, jak wam się oczywiście tego typu materiały podobają, to no, co oglądajcie tam. No, dobra, lecimy, let's go!
Hej, cześć, witajcie ludzie! Nie, jak to jest?
Nie, to ja sobie zrobię inne wejście, teraz już inaczej leci nagrywanie.
Hej, cześć. <laughs> A, okej.
To już leci tak z akcji.
Witam!
Co ja mam grać z tym Hunterem znowu? Trzeci raz mam grać?
Slayprox, umiesz Makrim?
Znaczy, czym ty grasz, Kiślu? Masz 37 poziom, wybieraj.
No ja... Mi, Aną i Makri naprawdę fajnie się gra, więc to bez różnic.
No to bierz ten Anę.
Znaczy, Ana jest trochę...
Wolę Makri w sumie chyba.
No dobra,
Jak chcesz, to Hanzo mogę ci dać. O kurde, zaakceptowałeś.
Nie, dobra, to się zamień szybko z Slayprox, a już nie można.
A nie możemy.
Fuck. No nie wierzę.
Dobra, będę kobietą, ale wiecie, że poziom trudny naprawdę jest trudny. Ogólnie chodzi o to, że jak na przykład grasz McCream, to musisz na każdego bossa zostawić sobie ulti czy coś takiego.
Jest trudne, no.
Tak, dokładnie, to już wiem.
I generalnie jest fajne, ja tak ostatnio z chłopakami grałem, że ja jako Makri zabijam samych bombardierów, a te złomniki omijam. Tak fajnie, łatwiej jest zdejmować. No można spróbować.
Tak, jak tam... No. I na przykład jak będzie ten...
A żołnierz na przykład sobie tam biega i zabija te, co tak wolno się tarzają.
Czy ja wiem, że tu jest jedna taka trudna faza, jak się pojawiają chyba trzy bossy naraz i wtedy jest po prostu przerąbanie.
No, ten gruba spieprzony jest najgorszy.
Tak, i ogólnie taki jest motyw, że ja Aną muszę świniaka, wieprza uśpić.
Uśpić, no.
I potem no. I wy go nie możecie dotknąć. Mam nadzieję, że ten czwarty koleś ogarnie, że on ma go nie dotykać dosłownie.
No właśnie, znaczy kwestia jest też taka, że chyba trzeba mu leczenie wyłączyć. Kurde, znowu zająłem tą moją nudną pozycję.
Makri też w sumie ma, jakby nie patrzeć, wyłączę. O!
Kurde, co wy tam stoicie? A to Slayprox do mnie strzela, kurde, tymi fiołkami, pani alchemiczko. Kurde, ja słyszałem w ogóle, że inne mapy też są tu porobione jako takie halloweenowe.
To jest za 3.
O kurde.
Są, no, na przykład Hollywood.
Ale uwaga. Kiślu, czy ty masz ulta?
Ja też
To
Mam, zaraz go
mam.
ja ci zaraz dam ten.
zdmuchnę. To mi wzmocni. I będzie...
No ja ci dam wzmocnienie i ty go zabijesz na szopa. Gotowy?
Ostatnio tak ultowałem w niego i on mi się akurat teleportował.
Dobra, jest, o, bo mnie leje mocno, Slayprox.
Wzmocnienie, wzmocnienie!
Dawaj.
O!
Czekaj.
Bang!
O, Slayprox, o, umarłem, fuck.
Co?
Dobra, zaraz będę.
Dobra, on nie żyje, nie żyje.
Kurde, nie leczyłeś mnie, Slayprox.
Zapomniałem. Zapomniałem, że jestem healerem, wiesz?
<laughs> Zapomniałem, że moje ten...
Ty ja zacząłem zadawać obrażenia i to takich strasznie dużo.
Okej, jestem, żyję.
Dobra, jest fajnie. Ej, jeszcze nie dotknęły bramy, to całkiem dobrze, serio.
Znaczy teraz tak średnio, szczerze mówiąc.
Poproszę jakieś leczonko. Czemu średnio?
A już daję.
Znaczy, bo zobaczcie, co będzie później. Ja tam rzucam strzałkę.
No wiem, wiem. Wiele razy próbowałem to przejść, jeszcze ani razu mi się nie udało.
Wow. Mam za mało miejsca na kurde, na podkładce, o.
Ale na hardzie tylko ci się nie udało, nie?
No teraz to już jest hardzik.
Tak, no nie no, normale to tam jakieś średnie też mi się udało, ale...
Czy ja średni przeszedłem cały w sumie?
O, tam... Bez dotknięcia bramy?
Chyba jedno dotknięcie było.
Opona.
Wow!
O, dobra, rozpryskiem zrobiłem ją.
Jest już osiągnięcie. Osiągnięcie masz za to, że cała brama będzie na średnim. Wow, umrę, umrę!
O, Kiślu. Żyjesz, żyjesz, żyjesz.
No kurde, te hitboxy tu są przerąbane.
Co to kurwa, sur? <laughs> Dobra. Dobra, u mnie opona.
Kurdur, żyjesz sobie.
Gdzieś tu jedzie ta opona?
Okej, ja tu shotgunem strzelałem.
O, w dupę.
Chyba ten wyjeżdża, bosik teraz?
Jeszcze było tak kiedyś w GTA, że jak nie umiałeś misji przejść, to chyba w Vice City, też sobie ustawiałeś tryb konsolowy i sam ci celował.
Kiślu, jesteś gotowy?
<laughs>
Tak, jestem.
A czekaj, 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 bo ja też mam ulta, wiesz?
Ale dam Kiślowi.
To ja użyję teraz na niego, może jakoś tak.
No tak, i Kiślu też. Dawaj.
Czekaj, czekaj, najpierw bombardiera zdejmę.
O kurde, ej!
Dobra.
O Jezusie drogi,
Dobra, używam.
Dawaj.
O nie, on do mnie strzela! O!
Trafiam gościa, o kurde, no ten świniak to jest przerąbany.
O, w dupę!
On żyje?
Żyje, no!
Tak, a!
Kurde, walczy świniaka!
On się zaraz będzie leczył.
Uśpij go! Uśpij go!
Dobra, dobra, nie żyje.
Nie, nie, nie żyje. Dobra, Kiślu?
Dobre. Opona jedzie.
Kurde, nawet nam... Dobra,
O nie, nie, nie!
Ale rozpierdziel.
trochę nam
O kurde, palnęła nam opona, fuck.
Ej, teraz robimy tak, że ja usypiam tego świniaka i zabijamy... Boże, jak ona się nazywa?
Ale teraz złomenstein chyba będzie sam.
A potem się nowa pojawia, wiesz?
Ta czarodziejka, Boże.
Znaczy, Boże, nie nowa, tylko łaska.
<laughs> Nowa.
Nie wiem, czym się nowa kliknęła.
Ej, ale serio dobrze idzie, 2 minuty. No nie wierzę! A!
No to jest ten moment, to jest ten moment, umieramy chyba.
Nie!
Już w niego przycelowałem, palić.
Nie, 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 pomocy.
Tomy, nie!
O.
No way.
Jak to jest double kill, patrz!
Ja pierdzielę, mieliśmy jakiegoś słabego gościa w teamie.
Ja ostro skasztaniłem.
Kasztanie. Fuck.
Albo wiecie co, następnym razem swoją odpałkę zamiast Kiślowi dam temu, Nexosowi, żeby zabił Złomensteina. Może jakoś to pójdzie.
A to złomenstein jakoś tam?
Znaczy, wiesz co?
McCree zawsze ma tutaj ten.
<laughs> Cytaj nie ma ten. <laughs> Chciałem się pokazać. <laughs>
<laughs> Jak czekał ty.
Nice.
A widziałeś? To go nie zabiło, bo pokazano, że go zabije. Jak? Nie mam pojęcia.
No mu mało HP zostało.
No, dam tu Nexosowi, bo nagrywa. <laughs>
<laughs>
<laughs> Dobra, damy youtuberowi.
O, parki.
Jej. Ja muszę sobie myszkę szybciej ustawić, bo o kurde, walnąłem w ten. O kurde, te strzelają, nawet nie zauważyłem. One nigdy mi nie trafiły. Kisiel tam stoi, kurde, pod bramami. A <laughs> o kurde, ale mi się strzelił w czoło.
Ale witam, ja tu leżę wszystkich. O! A! Mocno, mocno. Te bombardiery mocno robią grę czasem. Jak się o nich zapomina... O, w dupę.
Najgorzej jak już jest trzech, wiesz?
Dobra, dałeś radę.
I tak nagle ci dwie pompki na głowę spadają i to jest takie uuu.
No.
Ej, ej, opona, opona,
Bomba?
O, w dupę!
opona, kurde, pany.
No, to także ten.
Włączyłem tą oponę.
Właśnie dlatego ja tam stałem, żeby te opony kasać. Boże, ja nie umiem trafić. Jakiś random.
Kurwa, jakiś helikopter gra Maki.
No to ja dam, nie wiem, wzmocnienie wam komu dam.
Helikopter, autobus.
A, dam tutaj, prawda, koledze Slayprox. Proszę, pan Slayprox.
O, stary, dobrze. Bo ja mam...
Ej, no umarłem, no ja pierdzielę, ja muszę się trzymać od niego z daleka.
Oj, oj, oj. O, w dupę, nie ma szans, nie?
Co ten koleś, żyjemy czy nie?
O, sklejk jeszcze wywalił się.
O nie, Kisiu i helikopter!
Prawie! O, w dupę! Chodź tu, frajerzyno.
Nexus żyje, Kisiu żyje.
No nie wierzę, zabij go, zabij go, zabij go.
O! O!
Kiślu, zabij go, strzel go i raz, raz, raz go traf.
3, 2, 1!
Raz go traf, Kiślu.
Dobra, żyje!
Uciekaj!
Dupa mała!
<laughs> Ja pierdzielę. Okej, żyje, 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 żyje.
A gdzie jest żniwiarz?
On jeszcze żyje.
Kurwa, on żyje!
Dobra, zabiłem go, dostał w banie, dostał w banie.
Dobra, pan.
Na pierwszym bossie padliśmy prawie.
Spokojnie, panowie, nie mamy tylko połowy życia.
Ej, halo, jestem healerem, tak?
Dobra, jest skasowany.
O, ale w ostatniej chwili wyjąłeś.
No. O kurde.
Ona?
O, jest.
Oj, o.
Jo!
Ale trafiłem to. Dragshoot w ciul.
Bram.
Kurde, ja muszę na niego jakoś dobrze puścić tego ulta.
A jak wam idzie zbieranie halloweenowych skinów?
Mam 3.
Nie idzie. Kurde, czemu do mnie?
Nie idzie?
Czemu na mnie?
Masz Nexos, nie świruj, co mam dać randomowi?
On pada już.
O kurde. No, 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 no. Kurde. Ej, ej, ej.
Oj, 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 oj.
No nie wierzę.
To jest jakiś żart?
O, puściłem tutaj. Dobra, nie, nie, on tylko jednego strzała potrzebuje.
No leżeć gruby!
Nice.
Uuu, coś rozwaliłem tutaj, dobra. Jaka to jest masakra?
O, brama nam pada, brama nam pada!
Brama nie! O Boże, ona już ma dziurę. Oni jakby się postarali, to mogliby przez nią przejść.
No, gdzie? O Jezu, no właśnie, w sumie to są drzwiczki.
Kurwa, <laughs> drzwi otwarte.
Slayprox, pamiętaj, że ty też masz heala, rzucaj se też pod nogi.
Musimy rozbić bramę.
On znowu po mnie idzie!
Żniwiarz! O nie!
Co on tu robi?
Pojawił się.
Aaaa! Puściłem smoka jakoś tak śmiesznie. Dobra, nie żyjemy chyba znowu.
Oj, to jest koniec, panowie.
O!
Nie, kurde, dobra, ja pierdzielę.
Oj, po bramie.
Biorę Anę, ja pierdzielę.
Biorę, prawda, McCree. <laughs>
O kurde.
O, patrzcie go.
Uuu, no to pokazało nam, jakiego mieliśmy dobrego McCree, kurde,
Pierwszy raz, no to nie. No.
Ale patrzcie.
który nie miał zagrania.
Patrz, jak to czeka, patrz, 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 patrz.
Jaki plesik. Ale specjalista.
Ale to zrobił, pa.
<laughs> O Boże, nie wytrzymam, stary, taki place.
O kurde.
Ej, ale serio, musieliśmy mieć złego McCree, skoro nie miał zagrania.
Dobra, ale nie, ale słuchajcie. Tak, właśnie mówię o tym, no musiał być naprawdę przypałem niezłym.
Nie gadaj, że będę Hansem.
Nie, nie, jesteś żołnierzem. No ale dobra.
To może być. Ej, no halo, proszę mi się wczytać.
Nie jest aż tak trudno.
<laughs> Co jest?
No, zanim dojdziemy, kurde, to będzie, nie?
<laughs> Okej. Co jak co, ale fajnie tutaj w sumie healuje ten żołnierz, więc mogę tak się czasem zakręcić, rzucić heala i...
O kurde, no kurwa!
O!
<laughs>
Nic nie mówiłem, nie?
Ktoś właśnie pa.
O nie.
Jaką banię, że Zgarek się wyłożył, stary, leży tak na placka po prostu. <laughs> Jak Hunter na Feign Death, powiem ci, kurde.
Chciałem się, kurde, w healera pobawić.
Dobra, jedzie, jedzie, jedzie. Kiślu, kurde!
O, jest. Kiślu znowu się wywalił, kurde, jak ty leczysz.
Tak jest!
Przyjął, kurde, oponę na klatę.
Powstrzymałem oponę. Ulecz się Nexos granatem czy coś, wypadniesz. Podzielisz mój los.
No właśnie, kurde.
Co za
Dobra.
Jak to jest, wiecie, jak stoi Kiślu?
Szok opona.
<laughs> To?
Nie.
<laughs> Nie, nie, dosłownie Kiślu przychodzą ci za plecami, a ty strzelasz na dół.
Ta, ale bo wiesz co, <laughs> ja omijam te
<laughs> Kiślu tak stoi tutaj i strzela.
zwykłe złomniki olewam, ale biję te bombardiery, bo one są
No
No to ja się skupię na
najgorsze.
ale one są mega mocne, no, no,
tych bombardierach.
A, no spoko.
no. Spoko, spoko.
<laughs>
Kurde, ja tak patrzę, co tam się dzieje, czemu one przychodzą i tak, aha.
Okej.
Ej, ale strzelajcie do tego.
O, Nexos, a, o, oj.
Upsi. Oj, oj! Oj, oj, oj!
Nasza brama, nasza brama!
Oj!
O Jezusie drogi, dobra, dobra.
Herberte! Te pieprzone bombardiery, no!
O, zablokowałem mu to. Kurde!
Zabij, błagam, zabij, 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 zabij.
Pany! Nie mogę go zabić! Jest, dobra.
O!
Leczę, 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 leczę. Nie, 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 nie.
Kurde, Belek, nie!
Brama, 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 brama.
Nein! O nie, najgorzej.
O Boże, ja zużyłem multi, a jest złomenstein. To poszło źle.
Masz ulti? Czekaj, żołnierz?
I zaraz będę miał, dosłownie za chwilę. Nie dawaj mi, nie dawaj mi jeszcze.
No kurde, no.
Oho.
O!
Aha. Oha.
Ten typo ani razu nie trafił ulta, debil jeden.
Ja pogram McCree chętnie.
Miał pecha!
Miał pecha, był debilem, no.
Ja walę, nawet do ostatniej fali nie dojdziemy. Co? Slayprox, jak ty to robisz?
Nie wiem, że ja O!
Nie ma.
Nexos!
Nie ma.
<laughs> No to nieźle.
Bo
O, legendę dostałem! Legendarna skórka.
To? Nie.
Dostałem Anę Horus.